Witamy Państwa bardzo serdecznie. Urząd Miejski bardzo serdecznie dziękuję Straży Miejskiej w Elblągu za nominację do wykonania zadania Gaszyn Challenge. Jak Państwo widzą, jest nas bardzo dużo osób, które chcą pomóc Wojtusiowi i innym dzieciom chorym na bardzo ciężkie przypadłości. Mamy nadzieję, że ten nasz gest również wspomoże tę walkę z chorobą. Życzymy dzieciom jak najwięcej zdrowia. Nasze zadanie wykonamy na raty, bowiem jest nas tak dużo. I przystępujemy teraz do wykonania zadania. Ja będę odliczała. Uwaga, wszyscy gotowi? Tak! To zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super! Druga grupa przystępuje do wykonania zadania. Rozpoczynamy. Zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czy trzecia grupa gotowa do wykonania zadania? Tak! Trzecia grupa przystępuje do wykonania zadania w takim razie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim uczestnikom naszej akcji. Jeszcze raz dziękujemy za nominację i do kolejnego etapu Gaszyn Challenge nominujemy pracowników Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Elblągu, Zarząd Budynków Komunalnych oraz Zarząd Zieleni Miejskiej w Elblągu. Dziękujemy bardzo.